Siema wszystkim, jesteśmy właśnie w drodze na galę Contender Challengers. Jest to gala dla młodych zawodników, którzy nie stoczyli jeszcze zawodowych pojedynków. Wszystkie walki będą semi-pro, czyli 3 razy po 3 minuty. Nasz klub będzie reprezentował Kacper Fornalski w kategorii 70 kg, a nie 68, bo to jest catchweight, i Grzesiek Posuniak w kategorii 77 kg. Kacper walczy, stoczy drugą walkę na gali półzawodową. Pierwszą stoczył miesiąc temu, wygrał przez poddanie, także szybko wraca do startu. Grzesiek walczył ze swoim przeciwnikiem już raz w BJJ i udało mu się go tam pokonać, więc teraz daje rewanż mu tak jakby w MMA, więc zobaczymy, jak to pójdzie. Dzisiaj jedziemy na ważenie medialne. Rano było ważenie takie oficjalne. Tam chłopaki mieli oczywiście swój limit wypełniony. Później byli w Promedical Lubin na kroplówkach. Oczywiście się fajnie zregenerowali. Teraz tylko ważenie takie bardziej dla mediów. I na tym zakończymy dzisiejszy dzień. Ej, panowie! <laughs>
Reprezentant klubu Strefa Walk Lublin, Kacper Fornalski. Wojownik Strefy Walk Lublin, Grzegorz Posuniak.
Nagrywa się filmik. Macie coś do powiedzenia?
Pozdrawiam Jutro wojna.
<laughs> Wracamy już z ważenia. Wszystko przebiegło dobrze. Chłopaki, jakieś tam wrażenia macie po ważeniu? Grzesiek?
Przeciwnik w strach.
<laughs> A ty, Kacper, masz coś do powiedzenia?
Bardzo dobre, jestem pełen energii.
No i super. Ogólnie to nie ma z nami naszych kamerzystów ze studia Marcos, ponieważ są na weselu. Pozdrawiamy ich serdecznie, ale postaramy się ich tutaj godnie zastępować i nagrać jakiś filmik tak Amatorsko, telefonem. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie i że chłopaki coś z tego ulepią i wyjdzie jakiś spontaniczny, fajny odcinek. Także pozdro tutaj dla ekipy Studio Marcos, a my lecimy już do domu. Pozdrawiamy. Olek, jak obstawiasz walki chłopaków naszych?
Kacper, pierwsza runda przez poddanie.
Jakie?
Brawo.
<laughs> A Grzesiek?
A Grzesiek, myślę, że przeleży gościa.
Przeleży 3 rundy?
Będzie go bił.
Taki jest plan. Taki jest plan.
Albo jakiś trójkąt rękoma na przykład też może wejść.
Trójkąt rękoma?
No.
Albo wepnie plecy i mataleo.
Ta, no.
Też pierwsza runda. Jakby we dwójkę w pierwszej rundzie poddali, to by było dobrze. Robisz sobie kilka kroków. Takie 4-5 sekund. I wychodzisz. Lewy, lewy, lewy. I wyjść. Luźniutko, Grzesiek, luźniutko. I tak, wejdziesz na przykład, przykładowo, bo ty idziesz po kostkę. I sobie wchodzi, nie? O tak. No.
Siemano, my już po rozruchu. Pierwszą rundę zrobiliśmy ze Staszkiem, były to tarcze, drugie walka z cieniem, czyli ja przygotowywałem się pod zapaśnika, dużo wybron, a trzecie to było imitacja walki z Grześkiem, więc był parter, stójka i tyle.
Dokładnie. Dziękujemy.
Elo, jedziemy do Pisarzowic na galę Contender, gdzie walczą tutaj dwa młode koty, Kacper i Grzesiu.
Boy by my know that they ride or die. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. My name came up a lot, it sounds more when I was not around.
Pasa, ja będę podchodził do was, zobaczę, jak się czujecie, sprawdzę, jak to wygląda, ewentualnie poproszę lekarza, ok?
Kuba, jak oceniasz organizację gali?
A nie, no zajebiście. Nie no, nie mogą być lepiej. Pozdrawiam wszystkich parterowców, niech się to niesie.
Brawo, Kacper, brawo!
Niejednogłośną decyzją sędziów zwycięzcą walki zostanie
Nie!
Ale ogólnie to najfajniej to jest na tej hali w Lwowie, jak robili to tam była.
Jedziesz, Grzesiek!
Idziesz, idziesz, idziesz! I po swoje robisz, Grzesiek! Idziesz, zejdź sobie, złap klamrę, Grzesiek, złap klamrę! Grzesiek, trzymaj! Tak jest, tak jest!
Super, super!
Dawaj, dawaj, spróbuj zejść niżej! Klamrę złap, klamrę! Wkładasz rękę, wkładasz rękę! Grzesiek, haka wepnij! Wepnij haka od spodu pod pachą! Tak jest!
Ej!
Lecimy!
Jedziesz, Grzesiek!
Prawy overhead! Poszukaj prawego overheada!
Walki zostaje Łukasz Fornalski.
Siemanko, jesteśmy na kilka dni po gali Contender Challengers, gdzie zawalczyło dwóch naszych zawodników. Dopiero dzisiaj nagrywamy te zakończenie, no bo tam troszeczkę było dużo emocji, każdy był zmęczony, więc na spokojnie teraz dopiero jest to nagrywane. Więc tak, jeśli chodzi o wyniki, to Kacper Fornalski po trzyrundowej mocnej walce, no, zdaniem wielu wygrał ją, zdaniem moim też i zdaniem organizatora samego też wygrał tą walkę. Niestety sędziowie widzieli ją inaczej, no i tutaj decyzja niejednogłośna była na naszą niekorzyść. Organizator obiecał, że albo to wyjaśni, czyli zmiana werdyktu, albo po prostu chłopaki spotkają się jeszcze raz i zawalczą walkę rewanżową. Następnie do klatki wszedł Grzesiek. No tutaj niestety zabrakło troszeczkę umiejętności w stójce, przeciwnik był lepszy, więc przegrywa przez TKO w pierwszej rundzie. Był to rewanż, ponieważ Grzesiek z tym chłopakiem wygrał na zawodach BJJ, czyli można powiedzieć, że chłopak mu się zrewanżował, także no tutaj nie do końca możemy być zadowoleni z wyników, ale mimo wszystko organizacja i wyjazd jak najbardziej udane. Była to dla nas lekcja i tyle. Dziękujemy Wam za oglądanie odcinka i zapraszamy do oglądania następnych. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. <laughs>